Siema widzowie, z tej strony Pavliczek. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj zagramy sobie w Fall Guys Eksplorację i zobaczymy, co będziemy eksplorować, jakie mapki nam wylosuje i zobaczymy, co tam będzie. Życzę wam miłego oglądania. Jesteśmy już w Fall Guys, widzowie, i właśnie się nam ładuje ta piękna giera. I zaraz się załaduje. Załadowało się. Jesteśmy w pięknym Fall Guysiku. Dobra, i sobie już eksplorację klikamy, zmień grę, zmieniamy grę na eksplorację. Knockout nie, bo knockout, no nie. Nie wbiliście ośmiu lajków, więc nie ma knockout, ale zagramy sobie po prostu w eksploracji i będziemy eksplorować mapki graczy. W sensie nie wbiliście oczywiście ośmiu lajków pod tamtym filmem, dlatego nie przechodzę Fall Guys. Trzeba było wbić, żebyście zobaczyli. Ale nie, no nie musicie wbijać, to jest wasz wybór. Arena, noka, noka... Jaki knockout? Ja eksplorację gram, o co tu chodzi? Gówno się zesrało, to miała być eksploracja. To już knockout, to, to gówno się czasami buguje i ten. No i nienormalne jakieś mapki są na eksploracji. Mapki z knockoutu. Patrz, nie można spaść, trzeba przetrwać. Halo. Halo! Halo! O co tu chodzi? Nie, mamy jakieś głowy. To jest, poro- to jest porąbane jakieś. Dostałem w ryj, co jest grane? No dobra, trzeba biegać. Nie, mam jakieś klocki podnoszę. Nie, no to jest nienormalne. <gasps> My się bijemy! Spieprzaj! To miała być eksploracja, a nie jakiś knockout. Już się zbugowało na samym początku. Ja chciałem zagrać w eksplorację, ale dobra. Nie wychodzimy, chcę pokonać graczy. Kurde! Nie! No i spadłem. Jakie odpadasz, jak ja eksplorację miałam mieć? Dobra, dobra, kolejny. Nie podoba mi się, bo to jest bez sensu. Miała być eksploracja, a to jest o nokaucie. Przecież nawet pisało w tytule, że to jest knockout. Nie podobało mi się ta mapa w ogóle. Szukamy kolejnego poziomu. No. No. Proszę wyszukać. Prezydent... President's Arrival. To może być ciekawe, bo to mamy jakieś prezydenckie, jakieś, nie wiem, nie wiem, co to znaczy w ogóle. Ale ja widzę jakiś domek na miniaturce tego. Przynajmniej przycisk Shift, by coś tam. Czy my możemy sobie to po prostu pozwiedzać? Nie, dobra, pokonujemy przeszkody. To miała być eksploracja.
Ale to chyba jest eksploracja, tylko tak dziwna. Wow! Chyba gdzieś tu. Jestem pierwszy. Dupa się zesrała, gdzie ja mam iść? O dobra, jestem tu. O kurde, jakie wielkie schody. No i kurde, jestem... Nie jestem pierwszy już. Jakiś randomowy typek jest pierwszy. Tu. No kurde, na to gówno trzeba skoczyć. Jakiś ptak lata. Uuu, prawie mnie zwalił. Dobra, jestem trzeci. Udało się przejść! Wyszukujemy poziom. Fajne to było. Fajne. Mi się podobało. Mi się podobała mapę. Mapencja, piękna, piękna fencja. Gracze sobie biegają, jakiś robot tu był. Hmm, robot. Robot. Cyberpunk. Ja to widziałem jak ten, jak se odkrycie kliknąłem, to ja widziałam tą mapkę. Cyberpunk, widziałam to, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Widziałam tą mapkę, jak ten kliknąłem. Jak kliknąłem odkrycie, to widziałam mapkę tą. No i teraz mamy ją na eksploracji. Na eksploracji chyba są po prostu tylko mapki graczy, tak mi się wydaje. O, ciekawe to jest. Dupa się zesrała, dobra jestem. O, to był checkpoint, taki fajny Fall Guysik też checkpoint. Fajne, ło, co się dzieje? Zarąbiste to jest. Co to jest za jakiś styl? Ja nie znam tego stylu. Ja bym chciał zrobić mapkę w takim stylu, bo jest ciekawe. O dobra, bo ja mogę jeszcze po tamtym przebiec. Dupa się zesrała, po tym się nie da biec. Dobra, po, ty po tym biegnę. Ja na te kwadraciki miałem stawać, okej. Ja mnie nie, nie mogę, co to jest? Tu. O dobra, podskoczyłem jakoś, nie wiem, o co tu chodzi. Co? To jest mega! Ale to jest zarąbiste, nie! Dobra, myślałem, że spadnę. O, ło, ciekawe.
To jest mega mocne. Nie, spadłem. Kurde. Kurde. Bo ja mogę spaść chyba, ale na to białe tylko. Kurde. No i dupa wołowa. Dobra, spadam. Nie da się. O, dobra, jestem. O, <gasps> dobra. Dobra. Nie, bez sensu. Kuźwa. No nie, no nienawidzę tej mapy. Biegnę tędy. Patrz to. No kurde. Essa. No dupa się zesrała, nie ma tego dalej. Myślałam, że będzie, ale nie. No, kurde. <gasps> Prawie spadłem, bo to chyba jest coraz bardziej oddalone. <gasps> Jestem! Jestem! No i co teraz? Bez sensu. Ja pierdzielę, gdzie ja jestem? Jakiś prosi o pomoc, jakiś gościu. Jakiś gościu jedzie na barana. No co się dzieje? Nie, to jest nienormalne, ja źle to zrobiłem. Chcę wyjść. Nie no, nienormalna ta mapa. W ogóle nie podoba mi się. Przecież pobiegłem. Yy, nie, nie podobało mi się, do dupy była ta mapa. Bo po, to po tamtym gównie trzeba było przebiec, a ja tędy. Przecież po tym się nawet nie da biec. Dlatego nie podobało mi się to w ogóle. Współczuję temu gościowi. Szukamy poziom, szukamy poziom. Marbs Playground. Jakiś Fall Guys tu normalnie. Odkrywaj. Jakieś dziwne oczka dodał w opisie. Okej. Przytrzymaj przycisk Shift, by trzymać, nieść lub pchać przedmioty. Dobra. Ukończ złoto. Mi się wydaje, bo jest złoto na ukończ mapę. Ciekawe, ciekawe to będzie. Biegniemy. Uuu! O dobra, już jakieś gówno przesuwające się tu jest, dlatego mi się to nie podoba. Nie dziwię się, że złoto to ukończ mapę, bo to jest jakieś nienormalne gówno, co się przesuwa. Kurde! Kiedy oni takie coś dodali w Fall Guys? Przecież to jest najgorszy element w Fall Guys, jaki został dodany. Bez sensu. Co tu się odwala? O dobra, doskoczyłem.
To nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, gdzieś indziej mnie przeteleportowało, o co tu chodzi? W jakimś innym miejscu jestem, tu ten Fall Guys. Nie, to... Tak, to ten Fall Guys ogromny. Wow! Ciekawe. Tu wielka pięść. O dobra, bo ja mam się wsadzić pod tą pięść, żeby ona mnie tak wystrzeliła, zarąbiste. Proszę mnie wystrzelić. Mega. Dobra, teraz tu. Wow! No i, no i proszę, ja pierdzielę, bez sensu. No i nie da się przecież. No, dobra. Stanął. Myślałem, że się będzie tak ciągle wywalał. No i nie, spadłem. Teraz tu. Fajna ta mapa. Dobra, gdzieś mnie przeniesie teraz. Powinno przenieść. Halo. Nie, nie przeniosło. Halo! No i kurde, bez sensu. A, dobra, tu. No, ej, ej. Ło! Kręcę się, jakieś kręciołki, kurde. O co tu chodzi z tym? No kurde, spadłem, bez sensu to jest. Nie wiem, o co tu chodzi. Gdzie ja mam dojść? Jaki jest cel tej mapy? Dobra, jak będę się tak kręcił. A dobra, na to! Okej, fajne. No nie da się przecież na to dojść. Jak oni na to... A dobra, bo ja mam stać w miejscu. Kurde, wywaliło mnie od tego wiatraka. No i nie, no to jest nienormalne gówno. No nie, wychodzę, bo to jest gówniana mapa. Gówno! Gówniana, obsrane gówno. <gasps> Nienawidzę gówna. Spierdzielaj z tą mapą. I nawet się nie będę wkurzał. Ja po prostu pomijam mapę, jak mnie wkurzy. Baram, baram, bam, baram, baram, bam. Evade the freeway. Okej. Odkrywaj!
Hmm, okej. Przytrzymuję przecież krzyw, by trzymać się jakieś coś, nie wiadomo co, ale, ale ja to znam. Dobra. Mamy jakieś, jakieś dziwne rzeczy. No, czemu każdy mnie pcha? To się chyba tak, to się trzęsło. Czy to zanika z nami? Jak tak, to fajne. Jak nie, to nienawidzę. W sensie, nie no, nie wiem. Jak tak, to fajne po prostu. Większość pobiegła tam. Co, co jak tu jest coś złego? Sprawdzę. Nie no, tam jest to samo chyba. A co jak staniesz na to, to chyba cię... Nie no, nie chcę testować, chyba mnie wywali na początek sam. Na stówę, bo ja raz jak na to stanąłem w filmie z Fall Guys, to mnie wywaliło. A ja myślałem, że to jest jakiś ślizgour. No bo ja myślałem, że ta... Gówno! Skoczyłem na to. Jak odpadłem? Nie podobało mi się. Nie no, dobra, fajne. Nie no, nie wiem. Dobra, fajne. Ale nie wiedziałem, że... No nie zauważyłem tego. Ale mapka fajna. W sensie przez ten początek, co biegłem, a później odpadłem. Ale dziwne, że tu się odpaść dało, jak to miała być eksploracja. Mo, mamy jakieś kafelki zanikające. Hmm. Jakieś... Nie no, ja tych opisów nie będę czytał, bo one są po angielsku. Bykiem mogę być. Co to jest za gówno jakieś? Ja, wywalamy się! A dobra, ja mam rzucać w siebie tym. Fajne. Wypieprzać mi stąd. Dostał jakiś typek. Rzucę w jakichś typów. Dobra, sam dostałem. Spierdzielać. Wow. Jakiś astrobot tam był. No gówno się zesrało, skąd ja miałam wiedzieć, że to gówno zaniknie? Bez sensu. Gówno, nie podoba mi się. Pipe Pandemonium. Dobra, jakieś rury. Uff, to będzie fajne. To będzie mega ciekawe. Trochę przesunę to. O, teraz jest git. Użyj by... O, dobra, coś tam. Jakiś... Jakiś ten. Bo kręciowek na miejsce. Nie wiem, jak to się nazywa. No czemu to się tak długo ładuje? O, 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 mamy. Ścigaj się do mety.
O, jestem pierwszy. Nie no, już nie jestem. Ło, a bo to gówno mam skoczyć na to. Ło, fajne. Nie mogę tu wpaść! A nie, mogę tu wpaść. Nie, nie mogę tu wpaść. Nie wiem, co jest. A ja mam znaleźć pewnie prawidłową rurę, a nie... Nie wiem, co się stało. Co teraz? Musi, mam tu pójść? A nie, na górę. Nie wiem, gdzie mam iść. Nie, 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 nie wiem. Chyba... A dobra, chyba dobrze idę. Nie, bo to jest odwrócone. Co jest? Nie no, oni tu też idą. A ten gra na telefonie, bo on ma takiego skina, jakby grał na telefonie. Wiecie, o co chodzi. Bo Fall Guys niedawno wyszło na telefon i masz takiego skina podobno, jak grasz na telefonie. Fall Guys, meta! Nie no, co jest? Odpadłem. Kurde. No nie, co jest? Głupie to. Nie da się na ten donat jakiś skoczyć. A bo to dobra. Tu jakieś gówna się pojawiają. Ja to zrobię bez pojawiających się gówien. Fajne było. Podobał mi się poziomik. Fajny, git poziomik. Szukanie kolejnego. Dostosuj swoją fasolkę! Hehe, hehe. Hmm. Stay dowaj. To chyba będzie ostatnia mapka na dzisiaj. Bo już trochę ten film trwa. Zobaczymy. A dawno nie było takiego luźnego filmu, w sensie krótkiego, takiego krótszego. Jednego z krótszych. Z Fall Guys. Z Fall Guys. Jednego filmu z krótszych Fall Guys. Nieważne, ja pieprzę o jakiejś długości filmu, a tu mam mapkę do przejścia. Co to jest? Co tu się odwala? Jakieś... Co to jest? Ja pierdzielę, co to jest? Nienormalne to jest. O, dobra, fajne. Mogę, mogę, moje, moje ulubione przyspieszenie. O, biegnij. Podwójne przyspieszenie, wow. No nie. A, spadłem. Bo ja mam przez to przebiegać albo omijać. Nie wiem, będę przez to przebiegał. Kurde, jak to wolno idzie. No dobra, wiatrak będzie szybko szło. Mówiłem. Jo, zarąbista ta mapa jest. Nie mogę na to gówno stanąć, teraz już wiem.
Prawie stanąłem. Dobra, środkowe na stówę. No i kurde. Ja tu mogłem ominąć, bo tam po lewej. No mówiłem. Nie, no prawie! No nie, ja, ja nie będę szukał jakichś prawidłowych główien. A dobra, daję, dobra. Nie będę tego omijał. Nie no, nie wiem co zrobię. Kurde! O, dobra. Dobra, już za tymi drzwiami jestem. No co to było? O co tu chodzi? Jakiś wiatrak wielki. Spadam tu. No i co jest grane? No nie, bo to jest ta pierwsza część mapy chyba. Gdzie ja mam iść? Halo, a tu chyba. Nie, ja tu byłem. Nie, ja tu nie byłem. Nie, to jest pierwsza część mapy. Halo, nie, to nie jest pierwsza. Co jest ze mną nie tak dzisiaj? Nie, no stówę tu. Gościu, pokaż mi gdzie. Dobra, dzięki. Ja! Kurde. Kurde! No i jestem znowu tu. Ja pierdzielę. Dobra, gdzieś tu. Ja pierdzielę. O tu! Dobra. Wow, nie, to jest najlepsza mapa, w jaką grałem dzisiaj. Koniec. Mega zarąbista mapa. Fajne. Yy, anuluj, anuluj. Anuluj. Wystarczy. Dzisiaj mega fajna mapa się trafiła. Serio mi się mega podobała. No halo, klikam lajka. Skaczemy. Dobra, pomijam to, bo to jest już nudne. Taka scenka. Ciekawe, jakie nagrody dostanę. Korona! Uuu! Jakieś odłamki koron. No nie dostałam, no niestety. Halo? Dobra, nie jestem. Nie, myślałam, że dostanę jakąś rzecz, ale tylko jakieś gówna dostałem. Fajnie. Jakiś wykrzyknik tu, co to? Halo? Jakieś dziewięć dni i dziewięć godzin, nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi. Mogę odbrać kudosy! Kidosy odbieram. Ja mam piętnaście kidosów. Fajne. osiem lajków i przechodzę Fall Guys. Zostawiajcie lajki. To przejdę Fall Guys, dopóki nie przejdę. W sensie gram Fall Guys, dopóki nie przejdę. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.